Kolejna wycieczka do Rzeszowa póki co. E, pięćdziesiąt procent mamy teraz według komputera pokładowego i pięćdziesiąt, i teraz mam czterdzieści dziewięć kropka osiem, ale przed sekundą było pięćdziesiąt procent według LifeSpy, co daje nam w tym momencie trzynaście kilowatogodzin. Startowaliśmy, mieliśmy dwadzieścia sześć i jeden, także wszystko się fajnie zgadza. Temperatura baterii dwadzieścia trzy stopnie, na zewnątrz piętnaście stopni. Przejechaliśmy sto dziesięć kilometrów i sto dziesięć nam pozostało, czyli bardzo ładnie nam to teraz komputer wszystko tutaj określił. A zużycie mamy jedenaście i sześć. Trasa jak zwykle ta sama, więc nie będę już całości nagrywał. Jedyne, co się zmieniło po drodze, to mamy w Krakowie przy zjeździe zakopiańskim przy K F C nową ładowarkę Greenwaya. Także na tej trasie mamy kolejny punkt, gdzie można się podładować i ewentualnie coś zjeść. Zbliżamy się do Rzeszowa, do zjazdu S dziewiętnaście pozostało nam osiemnaście kilometrów. Na znaku dwadzieścia osiem kilometrów do centrum Rzeszowa. W baterii pozostało sześć przecinek sześć kilowatogodziny i to jest taki moment, kiedy bateria zacznie się grzać. Zapamiętajmy, dwadzieścia cztery i trzy jest najwyższa temperatura w tym momencie. Zużycie mamy jedenaście i pół, przejechane sto pięćdziesiąt kilometrów, dwadzieścia pięć procent według komputera, natomiast trzydzieści procent według LifeSpy pozostałej pojemności. Czas jazdy godzinę pięćdziesiąt trzy, a my jedziemy dalej. Zjeżdżaliśmy właśnie z A cztery na S dziewiętnaście tutaj przed Rzeszowem i właśnie pojawił się battery level is low. W baterii było trzy przecinek osiem kilowatogodziny. W tym momencie czternaście procent według komputera pokładowego i dwadzieścia procent według, e, LifeSpy. Natomiast temperatura baterii, e, urosła nam z dwadzieścia cztery i trzy do dwadzieścia pięć i pięć, także i jeden przecinek dwa stopnia Celsjusza urosła. E, także zalecam, jeśli ktoś jeździ w takie długie trasy autami bez chłodzenia baterii, e, jeździć z wyższymi, e, z wyższym naładowaniem, tak optymalnie powyżej trzydziestu do czterdziestu procent i się ładować. Natomiast my dzisiaj nie jedziemy w długą trasę, nie ma to dla nas znaczenia, a nie chciało nam się w Tarnowie ładować, więc jedziemy na pierwszą ładowarkę w Rzeszowie. Jesteśmy na ulicy Kazimierza Puławskiego. Moc ładowania czterdzieści dwa kilowatów, trzysta pięćdziesiąt woltów, sto dwadzieścia amperów. Temperatura dwadzieścia siedem i dwa. Witam ponownie, dzisiaj dzień drugi, a tutaj podsumowanie dnia wczorajszego. Wczoraj przejechaliśmy w sumie sto dziewięćdziesiąt dziewięć kilometrów ze zużyciem dwanaście i dwa. dziewięćdziesiąt pięć procent mamy teraz pojemności baterii. E, średnia z wczoraj sześćdziesiąt jeden, to jest zarówno autostrada, jak i kręcenie się po Skawinie, po Rzeszowie parę rzeczy mieliśmy do załatwienia. Czas jazdy trzy piętnaście.
Tak to wygląda i ładowaliśmy się wczoraj dokładnie pół godziny, a tak dokładniej to dwa razy po piętnaście minut. Raz to potrzebowałem coś kupić w sklepie, więc poszedłem na zakupy, a auto się podładowało piętnaście minut, a drugi raz e, też coś miałem załatwić, też mi piętnaście minut zajęło i w ten sposób naładowałem auto na dziewięćdziesiąt pięć procent. A tak to wygląda na komputerze pokładowym. Zostało nam dwadzieścia cztery przecinek cztery kilowatogodziny na dziś dostępne. Skasujemy sobie zegary i zobaczymy, jak nam dzisiaj dzień pójdzie. I tutaj zaczynamy wycieczkę w Bieszczady. Właśnie wjechaliśmy do miejscowości Błażowa. Tu jest ładowarka typ dwa. Natomiast no, ja dzisiaj nie potrzebuję się ładować. Myślałem, że tutaj pójdę sobie na lody i przy okazji tam ze trzy kilowatogodziny sobie doładuję, natomiast lody dzisiaj nieczynne, więc jedziemy dalej. Zużycie jak na razie, nie wiem czy to będzie widać, jedenaście i zero. A do Cisnej pozostało nam sto jedenaście kilometrów i dwie godziny pokazuje nawigacja. Jeśli oczywiście byśmy jechali non-stop, a pewnie się gdzieś zatrzymam po drodze. A takie piękne widoki przed nami. Wyjechaliśmy tutaj na sporą górkę, około dwustu metrów w górę podjechaliśmy. No ale takie piękne widoki kosztują. W naszym przypadku z jedenastu zużycie poszło na trzynaście i pół. Ale się tym nie przejmujemy, bo mamy więcej energii niż nam na, na dzisiaj potrzeba. I z pięciuset metrów zjechaliśmy na trzysta piętnaście i zużycie z powrotem w normie jedenaście i cztery. Przepiękna jesień, takie kolory, rewelacja. Dzisiaj mam taki plan, e, że jadę w ciemno w kierunku Bieszczad. Tam gdzieś poproszę kogoś o prąd, pojeżdżę na rowerze i zobaczymy, czy mi się taki plan powiedzie. Czy będę tam nocował, czy, czy wracam dzisiaj, nic nie wiem, jadę przed siebie. Mam dzień wolny, trzeba się wyluzować. I nadal przepiękna pogoda, kolorowe liście. I kolejna moja refleksja. No kurczę, tak jak mnie relaksuje ta jazda, to naprawdę rewelacja. Dopóki jeździłem samochodami spalinowymi, to zawsze jakoś to jeżdżenie było dla mnie męczące. Nie wiem, z czego to do końca wynikało, ale pewnie z jakiegoś takiego pośpiechu, z tego warkotu, szarpania i tak dalej, i tak dalej. I jak jeszcze myślałem, że mam co parę dni wlać do baku za dwieście złotych, no to tym bardziej pewnie nie bardzo mi to odpowiadało. A tutaj jadę sobie spokojnie, oglądam widoki, wybieram w miarę puste dróżki. Cisza, spokój i jakoś tak jestem bliżej tej przyrody, a przyroda generalnie dobrze robi na, na zmęczony organizm po całym tygodniu. Także polecam, polecam taką jazdę elektrykiem na poważnie, bo nie dość, że prawie za darmo się jeździ, nie trzeba tych aut naprawiać, bo się nie ma co zepsuć, to do tego jeszcze naprawdę można odzyskać przyjemność z jazdy, którą gdzieś się, gdzieś mi się utraciła, a teraz dzięki, dzięki temu samochodowi, dzięki Nissanowi Leaf konkretnie, udało mi się ją odzyskać, także polecam. I takie widoczki przed nami przepiękne. Zbliżamy się do Bieszczad, więc jest coraz, coraz ładniej. A póki co przejechaliśmy sześćdziesiąt dwa kilometry, zużycie jedenaście i trzy. Na zewnątrz mamy osiemnaście stopni i trochę wiatru w nos. Natomiast póki jakoś nie jedziemy szybko, to myślę, że to wielkiego znaczenia nie ma. Właśnie wjechaliśmy do miejscowości Międzybrodzie. Dzisiaj dość mocno wieje, więc sporo drzew już potraciło liście, ale te, które jeszcze mają, no mienią się przepięknymi kolorami. Także w Bieszczadach jesień jest naprawdę przepiękna, polecam. I jesteśmy w Sanoku. Przejechaliśmy siedemdziesiąt siedem kropka siedem, a zużycie dziesięć i sześć. I po przejechaniu stu osiemnastu kilometrów jesteśmy w Baligrodzie. Zużycie mamy jedenaście i dwa, a w baterii pozostało dziesięć i jeden. Także całkiem dobrze to wyszło. Temperatura baterii dwadzieścia trzy stopnie, więc praktycznie bez zmian. Na zewnątrz osiemnaście dziewiętnaście stopni, a po lewej, tam w oddali widać czołg w Baligrodzie. I kolejny dzień trzeci, opuszczamy Baligród. Wczoraj tutaj poszedłem do znajomych, tam jakaś kawka, herbatka, kolacja. Minęło trzy godziny, nie wiadomo kiedy, a z dziesięciu kilowatogodzin zrobiło się siedemnaście i jeden. Mogłem wczoraj wracać, ale postanowiłem tu przenocować i wracam dzisiaj. Także tutaj było takie trzygodzinne ładowanie u znajomych, siedem kilowatogodzin doładowanych. Eee, a teraz będziemy jechać do Rzeszowa. Zużycie z wczoraj jedenaście i trzy, skasujemy sobie sześćdziesiąt sześć procent, średnia pięćdziesiąt dwa na godzinę. Czas jazdy dwa czterdzieści pięć z wczoraj. Skasujemy sobie trip A i wyjeżdżamy z Baligrodu. Obwodnica Sanoka, my tu w prawo na Rzeszów. Trochę tu Rozryte. A przejechane mamy dokładnie czterdzieści kilometrów. Będziemy opuszczać Sanok, zużycie dziewięć i zero. Za nami nikogo, a przed nami jak zwykle sznurek samochodów i to i z przeciwka, i w kierunku na Rzeszów. Do Rzeszowa siedemdziesiąt jeden, Brzozów osiemnaście. I po stu jedenastu kilometrach zużycie dziesięć i zero. Do ładowarki pozostało dwa kilometry. Pozostały dystans według komputera dwadzieścia trzy kilometry i dwa i pół kilowatogodziny według LifeSpy'a. Temperatura baterii tu urosła na dwadzieścia cztery i cztery, także nieznacznie. A na zewnątrz dwadzieścia jeden stopni. I po pół godzinki ładowania mamy dostępne dwadzieścia pięć i pół kilowatogodziny. Temperatura baterii trzydzieści dziewięć stopni. Z powrotem do Krakowa. Przejechane mamy dwa kilometry, zużycie na razie dziewięć sześć, dwieście trzydzieści dwa pokazuje dostępny zasięg, a w baterii dostępne dwadzieścia pięć kropka dziewięć kilowatogodziny. I pokazuje nam, że będziemy na dziewiętnastą czternaście, bo oczywiście już jest wypadek gdzieś przed Krakowem pewnie. I taki piękny zachód słońca. A my przejechaliśmy czterdzieści kilometrów, zużycie dwanaście i dwa i jedziemy w kierunku Tarnowa. To wygląda, stoimy w korku, mamy czterdzieści siedem kilometrów i pokazuje nam godzinę. Wszystkie objazdy już tak zakorkowane, że nawet były dłuższe czasy, więc już postanowiłem, że postoję, nie będę jeździł, skoro i tak będę wszędzie stał. No i tak się kończy taka jazda szaleńcza. Generalnie jeździłem w krajach, gdzie był bardzo, bardzo duży ruch, większy niż teraz dzisiaj tutaj na tej A cztery i takiej ilości wypadków jak, na, jak jest na A cztery tam zdecydowanie nie było. Tylko tam maksymalnie można było jechać sto dziesięć na godzinę. I takie sznurki samochodów, dwa pasy, sto dziesięć na godzinę sobie jechały i nie było żadnych problemów. A tutaj ile razy wracam, jest większy ruch, to jest wypadek przed Krakowem, wypadek przed Krakowem. I tak właśnie kończy się jazda sto czterdzieści plus w wykonaniu polskich kierowców. Kończy się wypadkiem i potem jaka średnia będzie. Nawet ten, który jedzie dwieście, będzie miał średnią sześćdziesiąt na godzinę, a ja mogłem tu spokojnie uzyskać swoje dziewięćdziesiąt, no gdyby nie ten korek. Jeszcze podsumowanie całego wyjazdu ze Skawiny do Rzeszowa, trochę spraw w Rzeszowie, w Bieszczady, konkretnie do Baligrodu, z powrotem przez Rzeszów i do Skawiny wyszło nam sześćset dwadzieścia sześć kilometrów i całkowity koszt tej wycieczki będzie jakieś, no, siedem złotych mogę liczyć, także I jakbyśmy pojechali innym samochodem, to pewnie z dwieście złotych trzeba by było na paliwo wydać. A tak jesteśmy dwieście złotych do przodu. Pokazuje nam czas naładowania do pełna dziewięć godzin, natomiast ten czas zazwyczaj jest krótszy, a poza tym e, godzinę przed końcem ładowania będziemy mieli dziewięćdziesiąt siedem do dziewięćdziesięciu ośmiu procent, także gdybyśmy potrzebowali, to, to za osiem godzin to auto będzie praktycznie pełne. A myślę, że może nawet ciut szybciej. Jak zawsze bardzo dziękuję za uwagę, zapraszam do subskrypcji, do zobaczenia i cześć.